W bieżącym roku Miejska Biblioteka Publiczna imienia Marii Dąbrowskiej w Ostrowi Mazowieckiej obchodzi jubileusz 80-lecia działalności. Z tej okazji 11 czerwca w letnim ogródku przy bibliotece odbyła się uroczystość z udziałem władz samorządowych, dyrektorów placówek kulturalno-oświatowych z terenu powiatu ostrowskiego, dyrektorów miejskich szkół i przedszkoli, byłych i obecnych pracowników, wiernych czytelników oraz przyjaciół Ostrowskiej Książnicy.
Wszystkim koleżankom i kolegom bibliotekarzom z okazji minionego, ale ciągle aktualnego i dziś świętowanego Dnia Biblioteki Bibliotekarza życzyć wiele satysfakcji z wykonywanego zawodu, by starczyło sił i zapału do realizacji stojących przed nami zadań, dobrej współpracy z władzami samorządowymi, a tym samym wiele nowości i czytelników.
Dyrektor biblioteki Elżbieta Chojnacka odebrała dyplom uznania za propagowanie wiedzy o regionie oraz za działalność na rzecz środowiska pedagogicznego i powiatu. Za szczególne zasługi dla miasta burmistrz Mieczysław Szymalski przyznał bibliotece medal imienia Ludwika Mieczkowskiego.
Pani dyrektor, dziękując za Pani pracę, za to, co robicie, chcieliśmy tu, Pani dyrektor, za chwilę Pan sekretarz przeczyta, wręczyć Pani medal imieniem Ludwika Mieczkowskiego. Proszę bardzo, Pani sekretarz.
Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, Burmistrz Miasta Ostrów Mazowiecka ma zaszczyt przyznać Miejskiej Bibliotece Publicznej w 80. rocznicę działalności medal imieniem Ludwika Mieczkowskiego za szczególne zasługi w działalności na rzecz rozwoju społecznego Ostrowi Mazowieckiej.
Burmistrz przekazał bibliotece również obraz autorstwa Stefana Wernera przedstawiający ostrowski ratusz.
Adam Lubiański chyba. Wszystkiego dobrego, Pani dyrektor. Serdecznie życzę również wszystkim Państwu, szczególnie mówię dyrektorom, wszystkim, którzy są związani z bibliotekarstwem, dużo zdrowia, satysfakcji i zawsze miejcie takich dobrych, wiernych czytelników. Wszystkiego dobrego, dużo pomyślności.
Wśród ogólnej liczby prawie 6000 corocznych czytelników są i tacy, którzy z biblioteką związani są od lat.
Weronika Kaczmarek, Daria Kołodziejczyk, Karolina Ojdana,
Są jej wierni i bardzo systematyczni.
Natalia Ojdana.
Na dobry początek przed publicznością wystąpili najmłodsi, czyli przedszkolaki oraz uczniowie szkół podstawowych i gimnazjów. Biblioteka odznaczyła również tego dnia osoby z bardzo długim stażem czytelniczym.
Pani Janina Sobota jest z nami od 1995 roku.
Wśród wyróżnionych znaleźli się m.in. państwo Halina i Włodzimierz Paradowscy oraz Helena i Edward Skowrońscy, którzy z Ostrowską Biblioteką związani są od 1953 roku.
Państwo Halina i Kazimierz Krakowiak są z nami od 1990 roku. Pan Wiesław Witkowski. Weronika Kmiec dołączyła do biblioteki od 2002 roku czytelniczka biblioteki. Katarzyna Wesołowska, uczennica Liceum Gimnazjum Publicznego nr 1, od 2004 roku czytelniczka Biblioteki Publicznej Szkoły Podstawowej nr 2, od 2001 roku czytelnik biblioteki. Patryk Kowalski, uczeń klasy czwartej Szkoły Podstawowej nr 2, od 2002 roku czytelnik biblioteki. Justyna Rafalik, uczennica klasy piątej Szkoły Podstawowej nr 2, od 1900. Halina i Włodzimierz Paradowscy, Państwo Kazimiera i Jerzy Moll, Państwo Teresa i Józef Mazurowie, Pani Teofila Karpińska, Pani Krystyna Kulesza, Pani Janina Sobota, Krajewska, Pani Danuta Żebrowska, Pan Tadeusz Zapiecha, Pan Jan Mikołowska, Pan Ryszard Karuk, Pani Halina Michalczyk. Państwo Halina i Włodzimierz Paradowscy są z nami od 1953 roku. Państwo Kazimiera i Jerzy Moll są z nami od 1984 roku. Państwo Teresa i Józef Mazurowie są z nami od 1990 roku. Pani Teofila Karpińska.
Pani Danuta jest z nami. Pani Danuta Żebrowska.
Pani Danuta Żebrowska jest z nami od 1991 roku.
Numer 6. Pani Barbara Kamińska, dyrektor biblioteki w latach 1983-1990.
Szanowni Państwo, obecnie panie były dyrektor są na...
Dziękujemy Literatura Ostrowianki. Państwu mamy zapisane i utrwalone cenne wiadomości i wydarzenia z życia naszego miasta i okolic. Dziękuję.
Jubileusz był dobrą okazją do uhonorowania i podziękowania wszystkim byłym i obecnym pracownikom biblioteki za ich wieloletnią pracę z książką i czytelnikiem oraz za dbałość o rozwój tego miejsca. Burmistrz wraz z sekretarzem miasta i przewodniczącym Rady Miasta wręczyli kwiaty, medale oraz imienne pamiątkowe tabliczki dyrektor Elżbiecie Chojnackiej i jej pracownicom.
Pani Pani Turowska Maria. Pani Duda Depta Anna. Panie burmistrzu, mamy coś takiego. Pani Chojnacka Elżbieta.
Z tego miejsca chcę serdecznie w dniu jubileuszu i święta serdecznie podziękować za Państwa wysiłek, trud, za tworzenie dobrej atmosfery, za tworzenie czytelnictwa w tym mieście.
Z okazji pięknego jubileuszu 80-lecia Miejskiej Biblioteki Publicznej im. Marii Dąbrowskiej w Ostrowi Mazowieckiej składam na ręce pani dyrektor dla byłych i obecnych pracowników tej zasłużonej ostrowskiej książnicy serdeczne gratulacje i życzenia.
Życzę wytrwałości i wielu pomysłów na szerzenie się w społeczeństwie nawyku czytania i obcowania z książką. Wszystkiego najlepszego.
Również biblioteka dziękowała swoim gościom za dobrą, wieloletnią współpracę. Podziękowania otrzymali m.in. samorządowcy, przedstawiciele środowiska bibliotekarzy z Ostrołęki oraz zasłużeni ostrowianie, ludzie pióra, którzy dbają o to, by przeszłość Ostrowi nie odeszła w niepamięć. Wśród nich znaleźli się profesor Adam Dobroński i prezes Koła Przyjaciół Szkoły Podchorążych Piechoty Ryszard Eichelkraut.
Pan profesor Adam Dobroński.
Jubileusz 80-lecia połączony z Dniem Bibliotekarza i Bibliotek uświetnił koncert w wykonaniu aktorki Anny Chodakowskiej oraz wirtuoza gitary klasycznej Romana Ziemlańskiego. Artyści wystąpili ze spektaklem Msza Wędrującego według Edwarda Stachury.
Zagubieni w dżungli miasta, moja wina. Obojętność objęć straszna, moja wina. Bez miłości, bez czułości, bez sumienia i bez drżenia, bez pardonu wśród betonu, na kamieniu rośnie kamień. Moja wina, moja wina. Manna, manna, narkoman. Manna, manna, narkomanna.